Jesteśmy na Sri Lance, w miejscowości, gdzie się kąpią słonie. Teraz mają kąpiel darmową. Tak właśnie pada na Sri Lance. Tak jak mówiłem, nie ma, nie ma żartu z deszczem. Jak pada, to na całego, a jak jest upał, to w drugą stronę. Dwie skrajności. O, jeden, jeden napasuje drugiego.
Twelve o'clock, twelve o'clock, sir, they are all going, huh? Twelve o'clock.
Ludzie sobie tak usiedli w loży i obserwują. My mamy podobne klimaty. Przewodnik fajnie stoi na środku na skale. O, a tutaj jest matka i chyba dwa małe piją jakąś tą, jakieś mleko, chociaż mają trąby pod wodą. No i chyba przechodzi. Za pięć minut powinno być po deszczu. Grubasy stoją i mokro.